Cześć. Change. Czyli drobne. Change comes from within. Po angielsku change to również zmiana. Bardzo fajne, nie? Bo się rozmienia na drobne. I o tym będziemy mówić. Właściwie o tym będziemy bardzo mało mówić. Będziemy podsumowywać to, co było na samym początku, czyli że Tao nie da się do niczego przybić ani opisać. W momencie, w którym opisujesz, nazywasz nienazwane, to przestaje to być wielkim Tao. To już nie jest w momencie, w którym możesz to ubrać w słowa. Magii nie ubiera się w słowa, magię się czuje. Ale Tao nie jest magią. Cicho. <clears throat> Jedziemy. Rozdział 21. W naturze wielkiej cnoty leży przestrzeganie Tao i tylko Tao. Czym jednak jest Tao? To coś nieuchwytnego i niekonkretnego. Nieuchwytnego i niekonkretnego. A mimo to zawiera w sobie formę. Nieuchwytne i niekonkretne. A mimo to zawiera w sobie substancję. Niewyraźne i niejasne. A mimo to zawiera w sobie jądro witalności. Jądro witalności jest bardzo realne. Zawiera w sobie niesłabnącą szczerość. Jego nazwa zachowała się przez wieki, by przypomnieć o początku wszystkich rzeczy. Skąd wiem o początku wszystkich rzeczy? Przez to, co jest we mnie. Mamy tutaj długi tekst na temat, że Tao nie da się zdefiniować, przyszpilić. <clears throat> Ale tkwi w nim jądro witalności to jest taka iskierka, ta dusza, ta świadomość, to co czyni nas nami. I skąd wiem o początku wszystkich rzeczy? Przez to, co jest we mnie. To jest podsumowanie, to jest zamknięcie tego wszystkiego. Cała góra tego rozdziału nie ma za bardzo znaczenia. Te dwa ostatnie wersy mają, ok? Nie ma znaczenia. No to wiecie, tak jak solówka na gitarze jest mimo wszystko potrzebna, tak jak pietruszka w zupie jest potrzebna, chociaż nikt jej nie lubi, nie? Do Tao się dociera nie wspinając na szczyt góry, tylko wchodząc w głąb siebie. Szukając w sercu, nie w umyśle. Okej.
Rozdział 21. Mroczna ścieżka. Pożądanie za Tao. Podążanie za Tao jest najwyższą cnotą. Jak jednak tego dokonać? Poprzez ulotne spojrzenie i nieokreślony dotyk. Ścieżka ukryta jest w półmroku, z pozoru nieosiągalna, jednak w rzeczywistości całkowicie naturalna. Tao jest nieograniczone, a jego istota mroczna i tajemnicza. Nie posiadając kształtu, stanowi istotę prawdy. Dzięki temu możemy, mimo wszystko, odnaleźć jego kształt. Tao jest prawdziwe, lecz jego imię nie przemija wraz z upływem czasu. Nadaje kształt wszelkiemu istnieniu. Skąd to wszystko wiem? Właśnie stąd, z natury Tao. Nie ma ceny na tej książce. <clears throat> Okej. No dobra. Spieprzyli najważniejszy ostatni wers, nie? Z natury Tao. No. Masło maślane. Ignotum per ignotum, nie? Nie posiadając kształtu stanowi, dzięki temu możemy mimo wszystko odnaleźć jego kształt. Nie, nie. Nie odnajdujemy kształtu Tao. Słowo kształt tutaj jest absurdalne. Nie posiadając kształtu. Możemy zobaczyć cień, jaki rzuca. Wiecie, tak jak trójwymiarowy obiekt przechodzący przez dwuwymiarową rzeczywistość. Rzuca cień, rzuca swój przekrój. Tak samo możemy mówić o kształcie Tao. A to jest bardzo zwodnicze. To jest jak oglądanie słonia przez słomkę i powiedzieć, że słoń jest jak drzewo, bo dotknęło się jego nogi. <clears throat> Dobra. Wiemy już, co mamy wiedzieć z tamtego tłumaczenia, z pierwszego. Nie będziemy się nad tamtym rozwodzić. Nad czarnym. Ale powiedziałem angielskie, żeby tylko potwierdzić to, co już wiemy. Jakie zarozumiałe założenie. The greatest virtue is to follow Tao and Tao alone. The Tao is elusive and intangible. Oh, it is intangible and elusive, and yet within its image.
And yet within is image. Oh yeah. Oh, it is elusive and intangible, and yet within is form. Oh, it is dim and dark, and yet within is essence. This essence is very real, and therein lies faith. From the very beginning until now, its name has never been forgotten. Thus, I perceive creation. How do I know the ways of creation? Because of this. Ale numer, angielskie tłumaczenie nie mówi z wewnątrz. Mówi because of this. Znaczy, because of this. Ja tak odruchowo pokazuję. Ale angielskie tłumaczenie nie wspomniało o spojrzeniu wewnątrz. No, to mnie zaskoczyli. Patrzcie na tę strukturę. Jest intangible and elusive, jest, wiecie, nie do objęcia, ale jest w nim obraz, ale jest w nim forma, ale jest w nim esencja, ta iskierka życia, iskierka świadomości. I co to nam mówi? To nam mówi, że w Tao zawiera się wszystko. O, patrzcie. Kostka do gry. W Tao zawiera się wszystko. Ta kostka do gry ma mnóstwo numerków. W kostce zawierają się numerki, ale to kostka się liczy. Bez kostki te numerki nie mają sensu. Jeśli się skoncentrujesz na numerkach, to nie widzisz Tao. Ale żeby używać natury tej kostki, musisz rozumieć numerki. Boom. I z tym, najdrożsi milusińscy, chyba skończymy. Szukajcie Tao w sobie. I drobnych. I zmian. Trzymajcie się do następnego rozdziału.